Co to za trawa?
Trawa? Aha, ta trawa!
Co to jest? To są cheaty, ja widzę takie. Co ty robisz?
Tam właśnie...
Niszczysz TNT, tak? Które tu było?
Tak, bo tu jest TNT, tu się TNT.
A, dobra, to idę dalej, dobra. Ty debilu głupi! Co ty zrobiłeś?
Wcale nie niszczę serwera, stary.
Co, masz cheaty, jesteś hakerem.
Wcale... Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie z tej strony QUAFKU, słuchajcie, na samym wstępie każdy stawia łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, nie bądźcie polskimi Januszami, wow, co to się stanęło, kurde? Dobra, słuchajcie, tak więc każdy teraz zostawia łapkę w górę, wow, górę, słuchajcie, i patrzcie, co tutaj mam, wow, widzicie, co to jest? Ja mam, słuchajcie, tutaj tekstur paka z Markiem Lordem Kruszwilem, w ogóle, jeżeli go chcecie, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie, ej, QUAFKU, ja chcę tego tekstur paka, no i będzie git. I teraz, słuchajcie, bierzemy sobie bedrocka, obudujemy sobie w taki sposób oto łóżko, więc słuchajcie, jeszcze, jeżeli tego nie zostawiłeś teraz w tym momencie masz dosłownie 3 sekundy, ja czekam. Raz, zostaw łapkę w górę i suba. Dwa, no zejdź na dół i zostaw tego suba, no i trzy. Nie no, teraz tak na serio, zostaw tego suba. Dobra, mam nadzieję, że tego zostawiłeś, ale jeżeli nie, to będziesz miał pecha, kurde, więc lepiej, ja bym nie chciał mieć pecha. Dobra, tu są żółci, elo, elo, siema żółty, siema. Ty, może go sobie tutaj bić w sumie. Bardzo fajnie, tutaj padł. O, z Rolexa, dobra, to jest spoko, z Rolexa masz, proszę bardzo. Tutaj, słuchajcie, nie wiem, czy mnie tutaj nikt nie złapie, słuchajcie, bo ja tutaj mam właśnie, <laughs> ty wiecie, cheaty, a cheaty są tutaj niedozwolone, you know, guys. Ktoś mi spami na MSG, że siema, a to siema, tutaj ludzie mi spamią, więc witam wszystkich moich widzów, słuchajcie. Dobra, tutaj robimy się tak, o, wow, czekajcie, trzeba tu włączyć moją zbroję, dobra. Uwaga, takie coś zrobimy. Dawaj go, bij, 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 go, bij, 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 bij. Dobra, słuchajcie, nice, ale to jest strasznie głośno. Ej, w sumie oni nie wiem, czy oni wiedzą, że ja ich z Rolexa zabijam, patrzcie to. <laughs> Ej, 5 serduszek ma, dobra. Ej, typek do mnie pisze, masz cheaty, choć ten, nie, nie, dobra. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, na kolejną raneczkę. Dobra, słuchajcie, lecimy sobie tutaj do nich. Ja mam taki plan, słuchajcie, że wyleję na nich całe te wiadra lawy, to jest, które mam tutaj, słuchajcie, które mam tutaj właśnie w EQ, słuchajcie. I jakiś typek ciągle mi spanuje, słuchajcie, patrzcie, spamuje mi, chodź, bo cię zbanuję przez 3, chodź. Ja pierdzielę, ty, nie spam. Ej, słuchajcie, to mnie naprawdę denerwuje. Typek mówi, że jest adminem, a nie, on nie jest Jacek PvP, ta, PvP.pl jeszcze, weź, przestań. Ludziska, to jest naprawdę wkurzające tutaj, słuchajcie. I dobra, słuchajcie, kto został jeszcze na ręce? O, został ten typek, który niby jest adminem, dobra. O, siema Jacek PvP. O, PvP, Jacek PvP, tak, to jest pewnie admin, tak, <laughs> chodź. Wkurzę się zaraz. Ty, napiszę do niego może, daj dowód, daj mi dowód, że jesteś adminem. Ej, może się z nim pobawimy w sumie. Zabijemy im łóżko, dobra. Ej, czemu dedasz, stary? <laughs> Dedasz! Masz cheaty. Nie mam cheatów. Lol. Ej, dobra, bo tutaj typek myśli, że poda się za admina i że ja się niby na to wkręcę, ty, ale ja nie jestem taki, żeby, kurczę, wkręcać się i myśleć, że od razu, że ktoś jest adminem, słuchajcie. No i to jest naprawdę bardzo prestiżowy tekstur pack, jak widzicie, tutaj mamy oczywiście jeszcze 100 banknotowe, słuchajcie, monety, więc to spoko. A teraz, słuchajcie, lecimy sobie tutaj niszczyć. Jestem adminem naprawdę, ta, ja ci jakoś nie wierzę, dobra. Uwaga, sobie lecimy, cyk, cyk, zniszczone łóżko, dobra. I słuchajcie, lecimy, dobra, nice, wow, dobra.
Ej, no nie wierzę, no typek mi pisze, że mam bana, masz ban. Masz ban? Masz ban czy bana? Ej, to jesteś w końcu adminem czy nie? O dobra, typka zabijemy. Dobra, dobra, ej nie, w sumie został on ostatni, patrzcie, on ostatni został w sumie. Nie, została jeszcze jedna osoba, ale dobra. Nie bij, bo bana masz, no jak ja mogę mieć bana, gościu? Jak mam ci udowodnić, że nie mam ban? Zabijesz mnie, to zgłoszę cię na policję. Nie, to jest jakiś w ogóle fake, dobra. Najpierw zabijemy tego typka, bo ten typek jakiś spokojny jest. Dobra, ja sobie tamtego chcę sprawdzić, słuchajcie. Co to za typek jest? Chodź na Discorda. Jak on pisze tego Discorda w ogóle? Ja pierdzielę przez K, no nie wierzę. Ej, no, mordeczko, ty wiesz, ty nie wiesz, z kim ty tańczysz, gościu. Ty nie wiesz, w jakie tango tutaj Nie bij. <laughs> Ej, typek jest chyba wkurzony. Siema, siema, mordo. Jacek PvP, 7 serduszek, wow, wow, wow. Dobra, podaj Discorda. Ej, w sumie dobra, zobaczymy, co tutaj reprezentuje sobą. Mam pomysł, troluję go, patrzcie, jak go troluję, że tutaj leci taka niby ten, że jest tutaj niby, wiecie, trawa, znaczy trawa, Boże, trawa. QUAFKU, co ty gadasz, że jest tutaj ogień, słuchajcie, i on ucieka. On się cyka, serio. Patentnie, detnie, detnie, a ja go uratuję, proszę państwa. QUAFKU, wujek Quafku w pogotowiu. Dobra, wiem, że jestem czasami zły, ale... <laughs> Wygraliśmy, nice. Ej, słuchajcie, ludziska, siedzę na lobby tutaj cały czas i słuchajcie, ten typek ciągle mi spami. Spami mi Jacek PvP, chodź na dycy, masz bana na 3 minuty, ty no to nie wiem co, naprawdę masz bana. Nie wierzę, ej, słuchajcie, on naprawdę mi grozi mi tym, że mam bana, no. Jestem adminem. Nie jesteś adminem, weź podaj Discorda. I w sumie, jak to jest jakiś typek, takie dziecko, przecież on pisze Discorda, chodź dycy, ale przecież pisał Discorda przez K, jestem. Nie, <laughs> jak? Nie, w ogóle Jacek PvP, jak ty nie masz w ogóle skina, gdzie on jest? Czekajcie, ej, znajdę go tutaj, czekajcie, gdzie on tutaj jest? Ej, w sumie on tutaj gdzieś uciekł, halo, halo, proszę pana. A jest, Jacek PvP, no patrzcie to, przecież to jest Alex Steve, no jakim cudem on może mieć admina, słuchajcie? No jeszcze nawet to jest lepszy skin niż on, jego, no patrzcie, no ten ma nawet nuba, nie? Ale on nie ma nic, to jest... Nie, jestem najlepszym adminem z Derpa. Dobra, podawaj, Jacek PvP PL. Dobra, podawaj Discorda. Ty, no w sumie zobaczymy, co to jest za typek, ty, ale to jest beka, co nie? Idę zaraz zagrać na rękę. Dobra, ludziska, patrzcie, napisałem do niego, bo cały czas mi spami, że jest, żebym odebrał i że jest prawdziwym adminem. Napisałem mu, żeby nie spamił, bo się wkurzę, no. Nie wiem, dobra, ja nie wiem, czy do niego dzwonić, czy nie, dobra, ale przynajmniej może będzie śmiesznie, dobra, dzwonimy do niego, uwaga. <laughs> Nie mogę, nie? Ej, to może być... <clears throat> No, halo, Jacek PvP, do ciebie się dodzwoniłem?
No, halo? No.
Czy to jest ten najlepszy Steve na świecie?
No ja jestem adminem Derpa. Tutaj, prawdziwym, naprawdę.
No to skoro jesteś adminem, to czemu, co się stało, panie administratorze?
I jesteś...
Czemu ja niby...
No bo mówili, że masz cheaty wszyscy tutaj i wiesz. I mówi, żeby cię sprawdzić.
Ale wiesz, że ja nie mam cheatów, przecież stary...
No o, masz, wiesz.
Po pierwsze, dobra, po pierwsze tak, stary, nie jesteś adminem, okej?
No jestem, naprawdę.
Nie, nie jesteś administratorem, nie jesteś żadnym adminem.
No to masz... No.
No co?
Ale nie przerywaj mi, no, nie przerywaj mi, bo musisz mi ekran pokazać, bo się zdenerwuję i bana ci dam, naprawdę. Ja nie żartuję, no nie śmiej się ze mnie.
I co muszę... Co ci muszę...
Dobra, to udowodnij mi, że jesteś adminem, bo ja ci nie pokażę ekranu. Jak mi nie pokażesz, jak mi nie udowodnisz mi, że nie jesteś adminem, to ja ci nie pokażę ekranu, stary, z Afriko.
No bo...
Co ja jestem, kurde, ty?
Ale, no bo ja nie muszę ci udowadniać wcale, no bo ja jestem naprawdę adminem i nie masz prawa.
Aha, a jak nie pokażę, to co? Jak nie pokażę, to co?
No to bana masz na IP i na zawsze.
Ale ja mam stary youtubera plus, to ty nie masz tutaj rangi, czemu tak?
A, no bo ja mam ukrytą rangę.
<laughs>
Nie pytaj się takich pytań, nie zadawaj mi tu.
Aha, <laughs> Ci mam ci udostępnić ekran, tak?
Ja jestem adminem prawdziwym. Czemu ty się pytasz? Tak.
No to dobra, panie administratorze, proszę cię bardzo. Ja ci już udostępniam ekran, weź sobie tutaj, proszę bardzo, wszystko masz.
No.
Jakby coś, to ten, to no, fajnie sobie tutaj przeglądnij. No co, nie mam cheatów.
A co to jest za... Co to jest? Co to jest?
Co? Co się stało? Co jest?
Proszę...
Nie mam żadnych cheatów, nie mam cheatów.
Nie, proszę pokazać, co to za trawa?
Trawa? Aha, ta trawa!
Co to jest?
<laughs>
To są cheaty, ja widzę takie. Widziałem takie, jakiś gościu taki miał. I no.
Co? To nie są cheaty, to jest texture pack, to jest texture pack, no mówię ci.
No to są cheaty, to pokaż tekstur paka. To nie, no to pokaż pliki tam tekstur paka tego.
Gdzie jest texture pack?
To jest Resource Packs.
To?
Nie, nie, to po prawej. Po lewej.
Aha, to, dobra. Dobra, no.
No i szukaj tu, czekaj.
Które to tutaj na lewo?
To jest, poczekaj. To jest...
O psik! O kurczę, dobra, nie, panie, nie, to nie są cheaty, stary, to jest texture pack, niemożliwe, że to...
Na pewno? A pokaż inne ustawienia, czekaj, weź options.
Tak, to nie są... Ja pierdzielę. Co mam ci pokazać, no gościu? No?
Options, pokaż, poczekaj, pokaż mi chat setting. O, pokaż.
Chat setting? Po co ci chat settings?
No, poczekaj. Dobra.
Dobra, udowodnij mi, że jesteś adminem, gościu, i po co mi tak to sprawdzasz niepotrzebnie, stary? Tylko czas mi zabierasz, chciałem nagrać odcinek, bo na jutro chciałem wrzucić.
No bo... Ale nie, poczekaj, weź done, poczekaj, jeszcze, poczekaj.
Chciałem na jutro wrzucić...
Weź done, no, weź done.
No.
No weź done.
Done, no. Donate, kurde, done, no, no.
Czekaj.
<laughs> Nie wierzę w
Weź snooper settings.
to?
No.
Dobra, no klikam, no i co? Co teraz? Co w tym momencie?
Weź niżej.
No.
No pokaż, czekaj. Jeszcze.
No.
Jeszcze. Jeszcze. A, dobra, czekaj. Poczekaj.
No, co jest? Co? No co?
Czekaj.
Forge.
Windows 10. Nvidia Core.
Nvidia, to jest <laughs> karta moja graficzna, gościu.
A, dobra. No dobra, czekaj. Ja tu wiem wszystko. Ja jestem tutaj już parę lat w administracji. Poczekaj.
Dobra, no, śmiało. Gdzie tu widzisz cheaty?
Ale ja wiem, że masz cheaty, ty oszukujesz pewnie mnie. Weź pokaż gdzie indziej. Tu chyba wszystko dobrze.
Nie mam cheatów, dobra, chodź na rękę w takim bądź razie, chodź.
Nie, no nie.
Nie, dobra, pokaż mi, że jesteś adminem, weź stary lataj, dobra?
Ale ja wyłączony mam latanie teraz.
No lataj, stary, dobra, ja ci nie uwierzę, stary, bo ja tutaj ja tracę czas na ciebie, ale ty nie jesteś adminem, gościu, ja wyłączam tej...
Ale ja naprawdę jestem adminem, naprawdę. No zaraz bana dostaniesz, nie żartuję. Jestem zdenerwowany już.
Pokaż. No nie wyłączaj. Pokaż, poczekaj, pokaż mi.
Ale ja ci nie pokażę mojego Ja nie wierzę, dobra, co dalej, bo udowodnij mi, że jesteś adminem, że ja w ogóle czasu nie tracę, weź mi pokaż, dobra. Panie, weź, chodź.
No bo, no patrz.
Dobra, napisz na czacie na głównym koncie siema, napisz na głównym czasie siema.
No, ale nie mogę teraz, bo pożyczyłem konto koledze.
Dawaj. Aha.
I właśnie nie mogę, no wiesz, o co chodzi.
No. Panie adminie, ostatni raz cię mówię, jak mi nie pokażesz teraz, to już jest koniec kapelana, nie? Ja już wychodzę, bo...
Ale ja nie mam obowiązku pokazywania, bo ja jestem adminem, admin ma zawsze rację, i co?
Ale skąd ja mam wiedzieć, że ty jesteś adminem, skoro mówisz, że admin ma zawsze rację?
No
Dobra, stary, dobra, patrz, ja mogę latać, ty nie możesz, stary, ja wyjdę z serwera i ty mi nic nie zrobisz.
bo musisz pokazać. Ja cię zbanuję.
A masz, znasz w ogóle, dobra, tak, ty umiesz tylko banować, a masz w ogóle, znasz jakieś komendy na serwerze?
Tak.
A, dobra, nie, czekaj, skoro nie umiesz, nie możesz nic banować tutaj, nie możesz nic pokazywać, znaczy, nie musisz mi udowadniać, że jesteś adminem. A masz jakiś swój serwer, żeby mi pokazać, że jesteś adminem? No,
Tak, mam swój autorski, wszystko mam autorskie.
autorski serwer, tak? Autorski serwer zrobiłeś, tak.
Tak.
Stworzyłeś Minecrafta, tak? Dobra.
Tak, znaczy nie.
I co ty tam mi pokażesz, bo nie wiem, nie rozumiem cię.
Mam wszystko autorskie, sam pisałem w notatniku, po nocach siedziałem.
Ale wiesz, że... Ale nie rozumiesz, że jak tam będziesz mieć admina, to to nic nie znaczy, że tutaj masz admina i nie rób mnie trolla.
No nie, to ja mam tutaj, tu też, bo ja znam właściciela i on jest moim kumplem. I on mi też tu do admina powiedział. No zawsze. Inaczej ja jestem adminem cały czas, no bo tylko jestem tutaj takim...
Nie, dobra, ja cię banuję, gościu, bo... Znaczy ja wychodzę, bo ja już nie mogę, ja już nie mogę, gościu, dobra, ja już...
No nie, ja jestem... Ale bana ci dam. Nie żartuję. Nie żartuję. No nie, ja ci naprawdę dam bana. Ja jestem tutaj...
Dobra, to ci uwierzę ci i pokażę ci resztę, powiem ci tak całą prawdę, jeżeli mi pokażesz, że jesteś adminem. Pokaż mi na twoim serwerze, że jesteś adminem.
No, ale, no dobra.
A gra tam trochę osób, czy nie?
Czekaj.
Gra tam trochę osób, czy nie? Tak szczerze.
4.
No to ja kurde wbijam, dawaj, podawaj IP, dawaj, chodź.
Dobra, wbijamy.
Dobra, podaj mi na Discordzie, podaj mi IP, dawaj, śmiało. Dawaj, no.
Dobra, czekaj.
No ja tutaj śmiało, podawaj mi IP.
5. Poczekaj, poczekaj, bo ja muszę...
No, dyktuj, dyktuj. Albo nie, no napisz, to będzie najlepsze, bo nie chce mi się pisać, wiesz o co chodzi. To będzie najlepsze.
Czekaj. Czekaj. Podyktować ci, tak?
No napisz, no to by było no dobra, dyktuj, no, śmiało.
Czekaj. S.
Tas S? Dobra, no.
C. 6.
No.
3.
No.
1.
No.
0.
No.
2.
No.
1.
No.
Kropka.
No.
Cysy.
CS?
Nie.
A dobra, no, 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 no. .pl, tak?
Ryfy. Ryfał.
Dobra, znam to.
Tak.
I co dalej?
No i musisz kliknąć. Tak, tak.
Ty, ktoś mi się wbił na konto, weź mi zmień hasło.
Kliknąć.
No dobra, jestem, ty, co tutaj, panie adminie, fajny serwer.
No to jest mój tutaj autorski. Mamy tutaj najlepsze pluginy. Znaczy, sam pisaliśmy tutaj moi technicy. No mogą być kilka bugów, ale to tam wiesz, no jak na każdym serwerze.
No, no. Ta, może być kilka bugów?
Tak, i no to jest ogólnie prawie najlepszy serwer w Polsce będzie, bo mamy najlepszych programistów, którzy pisali No pluginy, wiesz, takie no.
Ta? Ej, ludziska, mam tutaj rangę!
A, no, tak fajne w sumie.
Zmutowałem się! Ej, on ma rangę! No...
A jak się podoba serwer?
Jest spoko, a tutaj to będzie mega drop, czy co? Ej, to jest bardzo fajny serwer.
No, to jest tryb przetrwania serwera.
Aha, tryb przetrwania. I tutaj co jest hologram, wyjście, otwarcie bram przy starcie serwera, spoko.
Tak, to są hologramy, możesz sobie wyobrazić.
I co, i co, no dobra, spoko, fajnie, fajnie. I co w związku z tym, co się stało? Czemu mam bana mieć na derpie, co? Bo nie wiem.
No, bo cheaty masz, nadal.
Nie, nie mam cheatów.
Czemu ty latałeś? Poczekaj, czekaj, czekaj, chodź tu.
Nie, ja nie latałem, to ten.
Gdzie ty jesteś? Ej, czekaj.
Nie, bo to ten, ktoś mnie trollował mnie ktoś, jakiś admin tutaj był, nie wiem, jak on się nazywał.
P, K. Aha, dobra, ja myślałem, że ty latałeś.
No to wiesz, stary, jak coś, to możesz mi pokazać, nie wiem, jakieś komendy, dobra? To weź się zastanów, ja pozwiedzam serwer, ty może ja sobie wyjdę tutaj, co?
A to masz komendę.
Weź mnie, wypuściłbyś mnie?
No dobra, ma, poczekaj, czekaj, czekaj.
Weź mnie wypuść, co? Weź mnie wypuść, a ja tutaj sobie pochodzę, po spawnie sobie pochodzę.
Czekaj, bo nie wiem gdzie, czekaj, dam ci flya, masz fly, Quafku. A czekaj, masz to, masz tutaj, włączyłem ci.
O, super. O, super, dobra. To weź ten, możesz mi jakieś komendy popodawać.
Tylko nic nie niszcz tam łapką.
Nie, nie, powiem ci, że to się nie opłaca, wiesz?
Bo game moda ci nie dam, bo ci nie ufam po prostu, wiesz. Jeszcze nie jesteś moim kolegą.
Aha, i bardzo miły jesteś, wiesz? Bardzo, bardzo ci dziękuję. W każdym bądź razie na tym derpie, ej, ale tak, ale powiedz tak na serio teraz.
No, nie no, lubię cię, ale cheatujesz.
Na tym derpie, na derp MC miałeś serio rangę, czy nie?
O.
Jesteś adminem, czy nie? Bo ja nie wiem, już naprawdę, bo tak mnie strollowałeś, gościu, jest 23 już.
To znaczy, mój kolega jest adminem, naprawdę.
Aha, jest admin, a czyli ty nie jesteś, tak?
Ale no, ja kiedyś hasło dostałem do niego.
To...
I też jestem adminem.
Aha, i a, i niby jesteś adminem, a czemu tak robiłeś w ogóle?
No jestem.
Czemu tak robiłeś? Czemu chciałeś mnie zniszczyć ten? Wiesz, chyba, że jestem youtuberem, tak? Tylko dlatego chciałeś się ze mną spotkać, tak?
No nie no, no bo dużo osób mówi, że Quafku ma cheaty ciągle, cheaty, cheaty i wiesz.
Aha, w taki sposób. No nie wiem, ten Quafku czasami, wiesz, świruję, ale generalnie jestem porządny chłopak, nie?
No ja...
I ja, wiesz...
I w ogóle mamy tutaj, widziałeś, jakie fajne mamy? Mamy, jak masz te itemki na początek, kit start, pisz sobie kit start, to masz takie wszystko tutaj fajne, pomoc, taki sklep, takie działka.
Już patrzę, już patrzę, już idę, już idę.
Masz kit scratch, nawet wszystko.
Aha, no, no, no.
Itemki tutaj fajne, fajne, co nie?
A, rozumiem, no tak, tak, tam właśnie...
I co ty robisz?
Czekaj, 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 nie, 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 bo tu jest ten...
A, niszczysz.
Co?
Niszczysz TNT, tak? Które tu było?
Tak, bo tu jest TNT, tu się TNT.
A, dobra, to idę dalej, dobra, to czekaj tu.
Ja w ogóle tutaj patrzę i mogę sobie zbierać TNT, nie?
Dobra.
Ale jak coś to ten.
O.
Tu jest, co tutaj masz? To jest jakieś... Ej, patrz, tutaj buga mam.
Pokaż, gdzie? Co to?
Co? Ty stary.
O, co to? No. Ej, co ty zrobiłeś? Co ty robisz? Co to jest? Ty debilu głupi, co ty zrobiłeś?
Ty debilu!
Halo, jesteś? Halo?
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Ej, ej, nie, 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 nie.
Zbanuję cię zaraz. Co ty zrobiłeś?
Wiesz, to jest wszystko, wiesz, stary, 4 fan,
No naprawisz to? Ej, co to? Co ty zrobiłeś? Co to?
<laughs> Chyba nie wystartujesz z serwerem.
Co to jest? Co ty robisz? Ty debilu! Ty debilu, głupi!
<laughs> Dobra, chciałeś mnie strollować, dobra.
Ty jesteś najgłupszym youtuberem. Ty jesteś najgorszy tu.
Kurde, kurde, wiesz co?
Co ty robisz? Ty jesteś najgłupszym tutaj youtuberem na świecie.
Ej, ty zebrałeś mi tutaj permisję, czy co, stary?
Pan, QUAFKU.
Nie, nie banuj mnie, stary, ja nie, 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 nie banuj mnie, wcale nie niszczę serwera, nie banuj mnie, nie banuj mnie, nie banuj mnie, nie banuj.
Mogę zbanować, co jest? Czemu? Jest, nie mogę zbanować. Ej, nie, co jest?
Wcale nie niszczę serwera, stary, wcale, no nie.
Masz cheaty, jesteś hakerem. Ja cię podaj na policję, do hakerów wszystkich. To co jest? No nie mogę cię zbanować. Ban, ban. Nie może zbanować, co jest? Ogłoszenia. BC, halo, pomocy.
<laughs> Nie.
Halo, pomocy. Admin, halo, pomocy.
Dobra, niszczyłem wszystko, dobra, stopuję serwer, dobra, trzymaj się, stary.
Serwer. No nie. Nie, nie, ale nie.
<laughs> Dobra, L8, dzięki za zniszczenie serwera.
Jestem debilem, wyjdź stąd, nie.
Stary, nie jesteś adminem, nigdy nie będziesz adminem i elo.
Jestem adminem, zbanuję cię.
Nie, nie jesteś. <laughs>